La la la, la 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 la, la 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 la.
Sąsiad, co ty taki radosny? Jezus, tańczysz, a ty nie byłeś łysy? Co ty masz za afro?
Sąsiad, jestem radosny, szczęśliwy, bo cieszę się ze swojej pensji, cztery i pół tysiąca. Cieszę się jak ponad połowa Polaków w tym kraju. No co w tym takiego dziwnego, sąsiad, no. I dokładnie, byłem łysy, tak. Ale w tym kraju, jak jestem zadowolony ze swojej pensji i życia, nie będę łysy. <laughs> Dałem sobie przeszczepić włosy. Tak, nowa technologia z bobra mojej żony. No, wspaniale. Ale niestety moja żona teraz w szpitalu wylądowała, wiesz, no i...
O, ojejka, w szpitalu sąsiad, a co się stało żonie? Jakieś coś poważne?
A, bo też, jak ponad połowa Polaków w tym kraju, była zadowolona ze swojej pensji i dała sobie powiększyć usta. Ja mówiłem jej, że nie musi, bo i tak jest dla mnie piękna, ale chciała. Mówię, stać ją, zadowolona jest z pensji, niech sobie powiększy. Tylko lekarz był po imprezie i mu się pomyliło. Zamiast jakiegoś silikonu medycznego dał jakiś sanitarny, łazienkowy i jedną wargę ma taką normalną, a drugą jak zderzak od autobusu, ale wyjdzie z tego i będziemy dalej się cieszyć ze swojego życia i pensji. Jak jest pięknie, sąsiad. Jezus, paliwo tanieje, pensje są cudowne, jak się wspaniale żyje.
Tak, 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 paliwo tanieje, bo pewnie rocznica rządu jest, a już mówią, że za miesiąc powyżej szóstki ma być znowu, tak żebym się tak nie cieszył.
Oj, sąsiad, przestań, ciesz się życiem, ciesz się pensją. Korzystaj z życia, tak jak ja. Kupuj sobie co chcesz, ja sobie właśnie teraz zamówiłem taki, wiesz, zobacz, ze, z dalekiej Azji, specjalny sygnet ze Smoczej Góry.
Z dalekiej Azji zamówiłeś?
Ta, z Temu. <laughs>